No i 6 stycznia my wstaliśmy rano, stwierdziliśmy, że wypełnimy tą ankietę i ją wtedy zawieziemy. Ja jeszcze przed wypełnieniem tej ankiety zaczęłam szybko rano czytać poradnik po adopcji psa, który jest dostępny na stronie internetowej, żeby też wiedzieć, co w tej ankiecie napisać. Ja też przygotowywałam się wcześniej do posiadania psa. Oglądałam różne poradniki na YouTubie, właśnie różnych tam behawiorystów, trenerów. Natomiast no, chciałam jeszcze zobaczyć, co jest napisane w tym poradniku, więc szybko tą książkę praktycznie całą rano przeczytałam.
Dzisiaj zapoznaliśmy się z poradnikiem po adopcji, który możemy znaleźć na stronie schroniska. I teraz wypełniamy ankietę przedadopcyjną, którą musimy złożyć wraz z taką kartką potwierdzającą, że odbyliśmy spacer przedadopcyjny z psem. Ta ankieta jest dosyć długa, więc pewnie trochę czasu nam zajmie, no ale zaraz zobaczymy, zapoznamy się na spokojnie z tymi pytaniami i myślę, że bez problemu ją dokończymy.
No i wypełniliśmy ankietę i pojechaliśmy z nią do schroniska.
Jedziemy do schroniska. To już będzie nasza czwarta wizyta w tym schronisku, a piąta ogólnie w schronisku, ponieważ za pierwszym razem byliśmy w schronisku na Paluchu zobaczyć innego pieska, którego wypatrzyliśmy w internecie. Drugim razem byliśmy przedwczoraj zobaczyć tego pieska, o którego teraz będziemy się starać. Wczoraj byliśmy z nim na spacerze, a dzisiaj jedziemy złożyć dokumenty do adopcji. Natomiast piąty raz to byliśmy w innym schronisku i to wyszło przypadkiem, byliśmy w Nowym Dworze Mazowieckim. Dzisiaj zobaczymy, jak będzie wyglądała cała ta procedura. Pewnie damy znać. Do schroniska jedziemy autostradą. Mimo że znajduje się ono w tym samym mieście, to można powiedzieć na drugim końcu i szybciej niż jechać przez całe miasto jest przejechać sobie autostradą. Więc cały dojazd do schroniska zajmuje nam około
15 minut.
20-25 minut, jest to około 20 km. No ale tak jak mówię, nie mamy żadnych spowolnień. Jedziemy. No i jesteśmy przy schronisku. Teraz szukamy miejsca do zaparkowania. Zazwyczaj jest z tym dość ciężko, bo sporo ludzi tutaj przyjeżdża. Mi się wydaje, że to są głównie samochody tych pracowników, ale Tomek mówi, że nie. Więc ciężko powiedzieć. No i tutaj nie ma miejsca.
Jedziemy na drugi parking.
Tam w schronisku udaliśmy się do biura adopcji, gdzie odbyła się taka krótka rozmowa, znaczy krótka, no po prostu rozmowa z pracownikiem, który tą ankietę od nas przyjmował. Nie była to jakaś straszna rozmowa, czy niemiła, jak to się słyszy. W naszym przypadku wszystko było ok, pani po prostu wzięła tą ankietę od nas, przeszła po kolei przez każde pytanie, przeczytała naszą odpowiedź, ewentualnie nas o coś dopytała, jeśli coś było dla niej niejasne, albo też dopowiedziała jakąś radę od siebie, czyli na przykład jak my napisaliśmy, że nie wiem, będziemy psa karmić tak i tak, bo tam było takie pytanie, to też dopowiedziała, że okej, to jest dobre rozwiązanie, natomiast można jeszcze dodać to, to i to, można zrobić tak, tak i tak, także dała też jakieś rady od siebie. Zresztą podobnie jak też wolontariuszka na pierwszym spacerze, także pod tym względem wszystko było ok. No i dostaliśmy też taką informację, że w przypadku, jeśli o psa się stara więcej osób, no to nie decyduje kolejność zgłoszeń, tylko po prostu oni wybierają ten dom pod kątem warunków, jakie jest w stanie zapewnić i które dla tego konkretnego psa będą najlepsze. No ale o tego psa na tamten moment staraliśmy się tylko my, ponieważ właśnie już na pierwszej wizycie w schronisku zaobserwowaliśmy, że jeśli trafia się jakiś pies taki, że tak powiem, pożądany, czyli nie za duży, nie za mały, dosyć spokojny, bez jakiejś takiej przynajmniej wiadomej, trudnej przeszłości, no to te psy dość szybko znajdują domy, więc my widząc tylko właśnie Elfika, od razu szybka decyzja, no w miarę szybka decyzja, telefon, spacer, no i się okazało, że jesteśmy, no i też na drugi dzień ankieta, no i się okazało, że jesteśmy pierwsi. Także ona powiedziała, no ale to jakby o niczym nie świadczy, bo jak znajdzie się ktoś jeszcze, no wiadomo, że też oni nie czekają w nieskończoność, aż, no nie wiem, kilka miesięcy, aż znajdą się inni zainteresowani, no ale jak w niedługim czasie znajdzie się ktoś jeszcze, no to nie znaczy to, że my go dostaniemy, bo byliśmy pierwsi, tylko dostanie go ten dom, który gwarantuje najlepsze warunki dla tego psa. No ale okej, złożyliśmy tą ankietę, powiedziała, żebyśmy byli w kontakcie z wolontariuszką, no i że też jakoś, już tak naprawdę nie pamiętam, że chyba oni dadzą nam odpowiedź, tak mi się wydaje, no ale w każdym razie, żebyśmy byli w kontakcie z wolontariuszką. No i wychodząc z tego biura adopcji, ja widzę dziewczynę i tak mówię, kurczę, to chyba jest ta wolontariuszka, no bo tak naprawdę widziałam ją tylko raz w życiu, na tym spacerze przez godzinę, gdzie w sumie to głównie patrzyłam się na psa, a nie na nią, więc tak, tam też się kręciło dużo ludzi, ale tak poznałam po ubraniu, po kurtce, bo miała taką niebieską kurtkę sportową i mówię, kurczę, to chyba jest ona. No i podeszliśmy do niej, no i mówimy, że cześć. I ona tak też w pierwszej chwili nas nie skojarzyła, no bo dużo ludzi się tam przewija. No i mówimy, że właśnie, że wczoraj byliśmy z Elfikiem, ona, a no tak, tak, tak. No i mówimy, że złożyliśmy ankietę i ona pyta, czy chcemy wziąć go na spacer. No a my tak mówimy, no tak, jak najbardziej, że jak teraz jest taka możliwość bez umawiania się i w ogóle, no to super, że no spędzimy z nim jeszcze trochę czasu, także zresztą też no jesteśmy na miejscu, także że jak najbardziej, że go weźmiemy. No i ona mówi, dobra, to ja Wam tylko dam takie, to jakby, no nie przepustki, tylko te identyfikatory, no i sobie z nim pójdziecie. I my tak w ogóle, że super, że sami, no myśleliśmy, że za każdym razem trzeba chodzić z kimś. No ale dostaliśmy właśnie te identyfikatory i mogliśmy się z nim wybrać sami. No tylko nam powiedziała, że tam mniej więcej ma około tam, nie wiem, pół godziny czy 40 minut, więc żebyśmy się tu gdzieś kręcili, wiadomo, po okolicy, no i że się dzwonimy, żeby ona go od nas odebrała. Więc my mówimy, no dobra, fajnie, pójdziemy sobie z nim. No i tak właśnie odbyliśmy zupełnym przypadkiem drugi spacer przedadopcyjny. Teraz Wam wstawię kilka zdjęć z tego spaceru i też krótki urywek filmiku, jaki nagraliśmy. To była nasza taka pierwsza pamiątka w formie właśnie filmiku na tym spacerze 6 stycznia.
Nie ma jedzonka, ale są już. Chodź, chodź.
Okazało się, że w sumie ten spacer trwał około chyba 40 minut, czy prawie godzinę, ponieważ ona też jeszcze w międzyczasie zajmowała się innym psem, więc my mogliśmy z nim pobyć trochę dłużej, także no bardzo się z tego cieszyliśmy. No i potem ona, widząc, że my faktycznie na poważnie jesteśmy nim zainteresowani, odbyliśmy te dwa spacery, złożyliśmy ankietę, no to żebyśmy w niedługim czasie zorganizowali tą wizytę przedadopcyjną, żeby zwierzęta mogły się poznać. W ogóle okazało się, że ta wolontariuszka też ma u siebie w domu i psy, i króliki, z tym, że ona miała dwa króliki i dwa psy. No ale że jakby no też posiada i takie, i takie zwierzę, więc żebyśmy w miarę w niedługim czasie zorganizowali spotkanie u nas w domu, żeby zwierzęta mogły się poznać, ponieważ no to już da też im i nam, i im jakiś pogląd na to, czy oni muszą mu szukać innego domu, czy właśnie on będzie mógł trafić do nas. My też chcieliśmy wiedzieć, z tym, że my od początku zaznaczyliśmy, że my w styczniu mamy zaplanowany wyjazd, bo my wtedy mieliśmy tydzień urlopu, to było mniej więcej od około chyba 18 stycznia do 24, mniej więcej jakoś tak to był tydzień. No więc my zaznaczaliśmy, że na pewno po tym naszym powrocie, no bo nie chcieliśmy też z tego jakoś tam rezygnować czy tego przekładać. Zresztą akurat się to tak fajnie w tym czasie zgrywało, że odbylibyśmy tą wizytę przedadopcyjną, potem ewentualnie ten nasz wyjazd, no i za tydzień byśmy go zaadoptowali. Ona powiedziała, że jak najbardziej okej. Z tym, żeby właśnie zrobić tą wizytę przedadopcyjną przed naszym wyjazdem, żeby też była już podjęta jakaś decyzja. No i tak umówiliśmy się na 8 stycznia, z tego co pamiętam to była środa na popołudnie, bo też każdy z nas był wtedy w pracy, zarówno my, jak i właśnie wolontariuszki, które miały do nas przyjechać z tym psem. Umówiliśmy się mniej więcej na 18 i umówiliśmy się w ten sposób, że my z Tomkiem podjedziemy pod schronisko I zabierzemy jedną wolontariuszkę, nie tą, z którą mieliśmy kontakt, tylko taką drugą. I zabierzemy właśnie wolontariuszkę z pieskiem. Natomiast druga wolontariuszka dojedzie do nas pod nasz blok, spotkamy się i potem one już razem tego pieska do schroniska odwiozą. No więc my powiedzieliśmy, że jak najbardziej okej, nam to pasuje. Pojechaliśmy po pieska i po wolontariuszkę.
Bo chciałam zobaczyć, jak tam pani Elfik taki dzielny. Pokazać dziewczynom później, kto jest taki najdzielniejszy piesek świata. Elfie. Jaki jestem piękny chłopak. Co to za wymuszenia? He? Świrku mały. I tutaj nie ten. Halo.
Z przodu lepiej widać, tak?
Kultury trochę, <laughs> głupcze. Tak, kultury głupcze. No grzeczny, jesteś grzeczny, masz rację, spokojnie. Piękny pies.
No i potem w domu to już teraz sami zobaczycie.
Ładnie się w ogóle zachowuje, bo też nie obsikuje nic po to też nie chyba, nie? Może tylko pewnie ludzie sikają nosem.
Nie chwal dnia.
Tak. Już wszystko zapamiętałem.
Dobra. Dobra, wiecie co, no może okej, to może weźmy go na tą stronę i zobaczymy z tym królikiem, bo on tutaj raczej jest...
Super pies.
Będziesz miał gościa. Jak ci się ten gość podoba?
Zobacz, Elfik. A nie, podoba się.
Zawsze byłem jedynakiem.
Szok, nie dowierzanie.
Aha, no dobra, czyli on okej. Jeszcze spróbujemy go wypuścić, wiem, że to będzie trudne, ale to za chwilę.
Ale widziałeś, że ta zabaweczka się rusza?
Jeszcze niech on się tam popatrzy. Stresujemy się.
Jest okej.
Elfik, zobacz tam.
Jest okej.
Jego ostoja, to jego dom, ma nikt nie
No tak, tak.
A tu inwazja.
wnikać do jego nory.
Chodź. On się chyba bardziej boi tego królika niż cokolwiek innego.
Też mam takie wrażenie.
Chodź.
Chodź, ty też, tak wołasz mnie, tak? Noskiem.
No chodź, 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 chodź. Boisz się? Nie bój się tego. <laughs> No, boimy się. Chodź, no Elfi, chodź, nie bój się, chodź. Ej, słuchajcie, był spokojny, dopóki ten królik się nie pojawił. Tak? Nie, wiecie co, ja
Mając porównanie do tamtych piesków, to tamte były bardziej na niego
myślę, że będzie okej. No. No.
Tamten też był szczeniakiem, no on miał tak 8 miesięcy, więc on...
zatar.
Nie, no ale ładnie odszedł. Bo obwąchał go i odszedł sam.
Elfiku?
Tak blisko to nie. Okej.
I co? Jak go oceniasz? Będzie przyjacielem twoim?
Nie, wiecie co, no.
<laughs> A ten, a Olaf jak?
Elfik? Dobry piesek, bardzo ładnie. No bardzo ładnie, dobrze.
Dobre pieseły. A trzymasz?
Dobrze. No ucieknie pewnie. Elfik, nie tak blisko. Tak. No dobra. O, troszkę dalej. On na pewno będzie go gonić, nie? Ale...
Zdrajcy.
Nie, nie, to się za bardzo przestraszyłam, tak?
Ojej.
Bardzo, za bardzo się
Ale słuchajcie, naprawdę jest potencjał do pracy.
Jeszcze podłoże przeszkadza, bo jakby mógł wskoczyć, to by się mniej zestresował tym, że nie dosięgnął.
przestraszyłam. Tak.
Tak.
Nie, wiecie co, ja myślę, że to będzie w porządku. Oczywiście tak zawsze z marginesem, zawsze z marginesem i nie oczekujcie, że one zaraz będą koło
Mhm.
Mhm.
siebie leżeć, tak? Na kanapie, czy tam gdzieś. Dobry pies! Dobrze, Elfiku, super! No super pies, tak! Bardzo ładnie! No dobrze!
A ty boisz się?
Ślicznie, piesełek, ślicznie. Bardzo jesteś dzielny, tak, ty. Mhm. <laughs> Śliczny elfik.
No i samych no nigdy ich nie zostawiajcie. Tak, no dobry pies.
Ale zobaczcie, jaki chillout. Fajnie jest. Przysiadł sobie.
Dobrze, no ekstra pięknie, tak, super.
Pięknie, pięknie. Dzielne stworki.
Ale obwąchał go po tyłku.
Mhm.
Widać było, tak, jak królik się odwrócił, więc bardzo ładnie, super.
Tak, tak. Bezpośredni kontakt był. Super.
Super.
Dzielny pieseł jestem, tak.
No i odszedł od niego, nie, naprawdę to jest ekstra. Żeby tam mu jakoś nie przeszkadzał też.
<laughs> Jaki parował.
Chociaż no w sumie do tej klatki on się jakoś tam nie dobijał, no więc... Elfiku, masz jakiś ząb chyba łamany.
Tak jak widzieliście, ta wizyta przebiegła bardzo pomyślnie. Pies był troszkę zainteresowany królikiem, ale to było zainteresowanie minimalne. On przede wszystkim był zainteresowany nami, czyli ludźmi, wolontariuszkami, mną, Tomkiem. Natomiast gdy królik wzbudzał jego zainteresowanie, ale my go zawołaliśmy, to on bez problemu odchodził od królika. To nie była jakaś taka żądza, że on po prostu musi za nim gonić, on musi go wąchać. Nie, więc ta wizyta przebiegła pomyślnie. No i później po tej wizycie my tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co dalej. Wzięłam telefon, bo musiałam sobie przypomnieć, jak to dokładnie było. Ale ja już tuż przed 22 napisałam właśnie tej wolontariuszki, czy dotarliście do domów. I ona napisała, że tak i że jutro pewnie wyślę maila.
Tylko w sumie nie wiem, o jakiego maila wtedy chodziło, ale nieważne, ja napisałam, że super. Ona jeszcze zapytała, czy Olaf, czyli nasz królik, jest w dobrym humorze. Ja napisałam, że zachowuje się tak jak zwykle, że nie widać, żeby ta wizyta wywarła na nim jakieś większe wrażenie. I właśnie chciałam zapytać, bo ja nie wiedziałam, na czym to wszystko stanęło i czy mamy czekać na jakąś oficjalną decyzję, że możemy zaadoptować Elfika. Ona mi na to pisze, że tak, oficjalnie Was informuję, że Elfik czeka na Was. I ja tak mówię, że o, fajnie. Ja myślałam, że to jeszcze jakoś musi przejść przez to biuro, że ona, nie wiem, musi pokazać te filmiki, a jak wyszło to zapoznanie, że to oni ostatecznie decydują. No natomiast widać, że wolontariusze mają bardzo dużą władzę i bardzo fajnie, bo oni z tymi psami najwięcej przebywają, więc bardzo fajnie są zorganizowane. No i napisałam tylko, że super, bardzo się cieszymy. I co było dalej? Aha, i chyba chodziło o tego maila, bo ona nam miała wysłać takiego maila, no i wysłała nam, z całą wyprawką dla niego, z jakimiś tam radami, wskazówkami, co najlepsze. Także to też było super. Halo? No cześć. No, nagrywam teraz akurat film, więc tak średnio mogę gadać. Musiałam zrobić przerwę, ponieważ tak się rozgadałam na tym filmie, że zabrakło mi miejsca na karcie pamięci i wyczerpała się bateria w aparacie. Ale już jestem z powrotem i już kończę, także wiem, że ten film będzie długi, no ale ta cała procedura też nie była najkrótsza. Także my umówiliśmy się tak z wolontariuszką, że zaadoptujemy psa po naszym powrocie. Ona nie miała z tym problemu. Decyzja była podjęta, że my go bierzemy, że spełniamy wszystkie warunki, że zwierzęta się dogadują, a raczej no mają predyspozycję do tego, żeby się dogadać, więc po prostu ten pies na nas czekał. Oni już też wiedzieli, że nie muszą szukać mu nowego domu i że my go po prostu weźmiemy, więc umówiliśmy się na adopcję 25 stycznia. To była pierwsza sobota po naszym powrocie. Chcieliśmy go wziąć w sobotę, żeby wiadomo był ten weekend na zaklimatyzowanie się, żebyśmy my z nim byli w domu. No i jest to najlepsza opcja. Później jeszcze 10 stycznia ja napisałam do niej, że Elfik będzie miał na imię Czoko i takie też imię ostatecznie zostało. No i ogólnie, żeby dawała znać, co u niego słychać. No ona odpisała, że miała dużo pracy, że jeszcze nie wysłała maila, ale o tym pamięta. I my się też umówiliśmy w ten sposób, że podczas naszego wyjazdu on będzie miał kastrację, ponieważ każdy pies, który wychodzi ze schroniska, musi być albo wykastrowany, albo wysterylizowany. I albo odbywa się w ten sposób, że on ma ten zabieg jeszcze zanim wyjdzie ze schroniska do domu, albo jeśli nie ma takiej możliwości, jest na przykład duża kolejka w schronisku, to pies już idzie do domu i potem właściciel musi z nim przyjść na tą kastrację. Taka jest po prostu zasada, że każdy pies musi mieć to zrobione. No i my się umówiliśmy, że jeśli on i tak będzie na nas jeszcze troszkę czekał w tym schronisku, Czokuś, kładź się, bo mi tu tuptasz. No to po prostu sobie ten zabieg odbędzie i już potem nie będzie musiał tam wracać. Wysłała mi też tutaj dwa zdjęcia, z tego co widzę, to chyba było z tą jego nutką, z którą siedział w klatce. Także mieliśmy relację. Napisałam, no, że spokojnie czekamy na tego maila. Później 12 zapytałam, czy dzisiaj dałaby radę podesłać, bo chcieliśmy też po prostu, będąc na wyjeździe, pozamawiać rzeczy, skompletować całą wyprawkę, to wszystko powybierać, żeby jak on do nas przyjedzie, to po prostu żebyśmy już wszystko mieli. No i już wtedy napisała, że wysłała, doszło, przysłała nam jeszcze zdjęcie. I później był jeszcze jeden element całej tej procedury. Ona nam jeszcze pisała, jak tam on po zabiegu. Pisała, że czuje się dobrze po tej kastracji, ale że mu smutno, bo Nutka pojechała do domu. Więc tuż tak dosłownie zostały znalezione w jednym czasie i jedno za drugim też znalazło domy. 14 stycznia pojechała, napisała, że pojechała Nutka, my 10 dni później zaadoptowaliśmy Czoko. I 20 stycznia, znaczy te daty nie są ważne, ja tak mówię, żeby to było jakoś w miarę uporządkowane. Zapytała jeszcze nas, czy w tym tygodniu uda się nam, czy któremuś z nas przyjechać na spacer, ponieważ jeśli nie, to musiałaby powiadomić biuro, że to się nie uda, ponieważ pamiętam, że mówiła, że chyba nie może być odstęp większy niż 2 czy 3 tygodnie, chyba 3 pomiędzy spacerami. I jeśli nie byłoby szans, żeby któreś z nas przyjechało, to musiałaby powiadomić o tym biuro adopcji. Natomiast no, my to tak zorganizowaliśmy, żebyśmy mogli jeszcze z nim przyjechać, żeby tutaj no jakby nie ingerować w tą ich procedurę. I przyjechaliśmy na ten spacer 21 stycznia. To był dzień babci, ja pamiętam, że najpierw byłam u babci, a potem pojechaliśmy na spacer. No i wtedy okazało się, że Elfik nie jest w boksie, tylko w szpitalu, ponieważ ta rana po kastracji ciężko mu się goiła i zabrali go do szpitala. No i my przyjechaliśmy na ten spacer i z szpitala właśnie wzięliśmy go na spacer, też byliśmy sami z nim na spacerze. No i on sobie nas przypomniał, my sobie jego przypomnieliśmy. No i też tutaj Wam wrzucę jakieś zdjęcia i filmiki, jakie nagraliśmy podczas tego trzeciego spaceru.
Ja nie mam, to nie są przysmaki. Nie mam przysmaków. Chodź, tato. A z tej strony, tak będziemy iść. Czokusiu, już wszyscy na ciebie czekają. Oddałeś się, mały.
Uleńko, ty z twoim psem.
Mój Jezu, jaki to fajny.
Piesio, ty tylko 4 dni, Czopusiu. 4 dni będziesz u nas. Twoje życie się wywróci do góry nogami. Tak, piesku.
Chcesz mu dać do jedzonka czegoś?
Zrobimy sztuczkę. Koko, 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 koko. Bardzo ładnie, piesku, bardzo ładnie. Dobry pies.
Później po tym trzecim spacerze już było wszystko ok, było potwierdzone, że 25 stycznia bierzemy go do domu. Natomiast ta ranka cały czas nie goiła nam się dobrze, więc było to potwierdzone, jednak no, była gdzieś wątpliwość, czy na pewno wszystko będzie ok, żebyśmy go do domu zabrali. No ale też w domu wiadomo, że wszystko lepiej i szybciej będzie dochodziło już do normy. Także ostatecznie 25 stycznia zostało zatwierdzone, że go wtedy mamy zaadoptować. No i też tutaj właśnie wolontariuszka nam poleciła, żebyśmy byli wcześniej, ponieważ w soboty jest dużo adopcji. Adopcje zaczynają się od 12, ona nam poleciła, żebyśmy tak 11:30, 40 byli, żebyśmy sobie zajęli kolejkę. I też to było bardzo fajne, ponieważ byliśmy pierwsi w kolejce. Faktycznie dopiero o 12 zaczęli się ci ludzie schodzić. My byliśmy pierwsi w kolejce, z tym, że nasz pies z racji tego, że właśnie był po zabiegu, musiał mieć odprawę weterynaryjną przed adopcją. Nie każdy pies tak ma. Jeśli pies jest zdrowy, nie ma żadnych właśnie oznak choroby, nie jest po żadnych zabiegach, no to odbywa się to prawdopodobnie bez odprawy. A tego dnia było też wyjątkowo dużo psów z odprawą, także też to się wszystko wydłużało. No i fajnie, że byliśmy pierwsi. Trochę czekaliśmy na tą odprawę, ponieważ jest też tak, że psy z geriatrii, które są adoptowane, mają pierwszeństwo u weterynarza. Także niby byliśmy pierwsi, mieliśmy pierwszy numerek, natomiast nie weszliśmy pierwsi do weterynarza, także to też jakby przyspieszyło, że mimo wszystko mieliśmy ten pierwszy numerek, ponieważ kiedy psy z geriatrii już odbyły swoją wizytę, no to my weszliśmy wtedy faktycznie jako pierwsi z tych pozostałych adoptujących. No i weterynarz jakby go zbadał, przepisał leki. On też okazało się, że oprócz tej rany po zabiegu, która się kiepsko goiła, był przeziębiony. Przeziębił się dosłownie w ostatnich dniach, ponieważ 21 stycznia, kiedy byliśmy na spacerze, jeszcze było ok, a 25 rano już był przeziębiony, ale to w kolejnych filmikach będzie więcej o tym. Lekarz go zbadał, przepisał mu leki, dał mu leki, no i po tej odprawie było podpisanie umowy. Tutaj musicie pamiętać, że umowa jest zawierana na jednego właściciela, jakby jeden jest właściciel psa, także jeśli chcecie Po prostu psa zaadoptować razem, jesteście rodziną czy parą, no to musicie wybrać jedną osobę pełnoletnią, która będzie się starała, będzie wypełniała, się podpisywała w ankiecie i na którą będzie umowa. Tak jak mówiłam, my tą umowę podpisaliśmy. Dostaliśmy adresatkę dla psa, to też jest fajne, że nie dopłacamy tutaj nic za to, jest grawerowana adresatka, można sobie nawet wybrać rozmiar, kolor, kształt, także dostaliśmy adresatkę, dostaliśmy taką małą wyprawkę. Wydaje mi się, że też to gdzieś chyba nagrywaliśmy, więc powinno być w następnych filmach, natomiast to było tam kilka puszek karmy, takiej mokrej. No i po tym wszystkim pamiątkowe zdjęcie i pojechaliśmy do domu. Także jeśli chodzi o nasze doświadczenia z adopcją psa ze schroniska na Paluchu, to są one pozytywne. No tak naprawdę u nas ten proces nie był jakiś bardzo skomplikowany, to nie był pies z jakąś trudną przeszłością, znaczy trudną, tak jak ja cały czas podkreślam, pewnie każdy pies tam ma trudną przeszłość, ale przynajmniej tutaj nie było tego wiadomo i nie było żadnych oznak, więc nie był to jakiś pies trudny, więc ta procedura wydaje mi się, że tak w miarę standardowo przebiegła. Natomiast no, my nie mamy nic do zarzucenia tutaj ani schronisku, ani pracownikom, także wszystko jak najbardziej okej. Jeśli chodzi o kontakt, no to przede wszystkim z wolontariuszami, to oni odwalają największy kawał roboty tak naprawdę z całym tym kontaktem z osobami adoptującymi. I tutaj wolontariuszka, z którą my mieliśmy kontakt od początku do końca, no to naprawdę super, nie mamy absolutnie żadnych uwag, kontakt był bardzo dobry, dziewczyna bardzo konkretna, tak naprawdę my konkretnie taki termin, ona konkretnie odpowiadała tak, nie, konkretnie mówiła, co mamy robić, także tu pod tym względem jak najbardziej super, pozytywnie. My jesteśmy zadowoleni i też no, ja cały czas podkreślam, przynajmniej na ten moment, a minęły 4 miesiące, odkąd zaadoptowaliśmy psa, była to jedna z najlepszych decyzji w naszym życiu. Także bardzo się z tego cieszymy. Jakbyście mieli jakieś pytania do samego przebiegu procesu adopcji lub jakieś no, powiązane z tą tematyką, to zapraszam Was. Możecie do nas napisać, możecie napisać w komentarzu. W miarę możliwości postaram się pomóc. Też przy okazji tej adopcji kilka osób ze schroniska poznałam, więc w razie czego możecie pisać, może będę umiała coś Wam podpowiedzieć. Na dzisiaj to będzie wszystko. Myślę, że ten film podzielę pewnie na dwie części, żeby nie był taki długi. No i widzimy się w następnym. Do zobaczenia, pa pa!